Nowe możliwości, szanowni państwo, jakie możliwości daje nam elektromobilność, to przez prelegenta, który za chwilę zostanie ponownie zaproszony na naszą scenę, zostało przedstawione w nieco innym świetle, bo nie o możliwościach, a właściwie o trudach, jakie stanowi elektromobilność, mówił prelegent Marek Lachowicz, ekonomista, który za chwilę, drodzy państwo, być może ponownie włoży dosłownie kij w mrowisko i w taki przewrotny sposób opowiadać będzie o innowacyjności, bo ta jest tematem kolejnego wystąpienia. Proszę państwa, ale jako że powoli dobiegamy do końca tego drugiego dnia i już całości Kongresu 590, to ja pozwolę sobie, drodzy państwo, jeszcze raz przypomnieć, że tych aktywności w trakcie tych dwóch dni było bardzo dużo, bo ponad 240, drodzy państwo, ekspertów, mogliście państwo ich wysłuchać. Jeszcze, jak słyszycie państwo, dwie ostatnie prelekcje, dwa ostatnie wystąpienia na tej naszej scenie liderów. Te oczywiście jeszcze toczą się w innych przestrzeniach, chociażby na scenie debat, ale drodzy państwo, tych scen było wiele, bo nawet nie pięć, a szósta scena zdaje się, że również i znalazła się na terenie Kongresu 590. Szanowni Państwo, już teraz zapraszamy serdecznie Warsaw Enterprise Institute. Z ramienia tego instytutu po raz kolejny dzisiaj wystąpi ekonomista pan Marek Lachowicz. Tematem tego wystąpienia jest innowacyjność, a dlaczego żabie skoki, to za chwilę najprawdopodobniej pan Marek nam wyjaśni. Witamy ponownie.
Witam Państwa raz jeszcze. Jeżeli ktoś z Państwa sobie zadawał kiedyś pytanie, co by robiła żaba, gdyby była innowacyjna, no na pewno by i kumkała, i skakała, co poza tym by robiła, to ciężko wiedzieć, trzeba by żaby spytać, ale spróbujemy sobie na to jakoś odpowiedzieć tutaj tą krótką prezentacją. Proszę Państwa, żabie skoki, o co w ogóle w tym chodzi? No bo taki termin dosyć, zwierzęcy, przyrodniczy, a niekoniecznie ekonomiczny. Otóż, proszę Państwa, żabie skoki polegają na tym, <clears throat> gdy jakiś kraj mniej rozwinięty nadrabia dystans do lidera. I nadrabia dystans z pominięciem pewnych etapów rozwoju. I teraz żabich skoków może być kilka, proszę Państwa. Ja tutaj wymieniam trzy. Po pierwsze, można zaimportować technologię i nadrobić po prostu dystans tanią siłą roboczą. Jest to, no, sensowny sposób pod pewnymi warunkami, natomiast docelowo jest to tyle trudne, że no, nie da się w nieskończoność konkurować kosztem. Zresztą, no, jak się konkuruje ceną, to też no, i zyski, jakie się uzyskuje na sprzedaży, są stosunkowo niskie. Druga metoda to jest, proszę Państwa, zaimportować technologię I znaczy, no może nie tyle zaimportować, to jakby inżynieria odwrotna z pominięciem pewnych etapów rozwoju tejże technologii. Na przykład część testowania można wtedy pominąć, no bo no już nie trzeba tego robić, już ktoś inny to zrobił za nas. Nie zawsze jest to możliwe, nie zawsze jest to właściwe, dlatego też skoncentrujmy się na trzeciej drodze, tej najciekawszej, która polega po prostu na całkowitym pominięciu pewnych etapów rozwoju. Bardzo znanym przykładem jest chociażby rozwój bankowości elektronicznej w Polsce. My mamy przecież bliki, mamy płatność kartą, co wynika z tego, że jakby u nas nie było na przykład skoncentrowania się na czekach, na tego typu formach płatności, które były na przykład w Niemczech bardzo popularne. No myśmy od razu wykonali skok. Proszę Państwa, własna droga jednakże wymaga pewnych warunków brzegowych, no bo nie każde państwo jest w stanie sobie pozwolić po prostu na pójście tą własną ścieżką, tak? No jeżeli ktoś jest na etapie technologicznym, który pozwala mu zbudować piec do wypalania cegieł glinianych, no to nie będzie nadrabiał technologii do lotów w kosmos, no bo niestety ma troszeczkę za mało tej wiedzy. Do tego potrzebna jest oczywiście infrastruktura badawcza, infrastruktura produkcyjna, no bo gdzieś trzeba tę nowo opracowaną technologię produkować, no bo jak nie produkujemy, to mamy wynalazek, a o tym, że problemów z komercjalizacją w Polsce jest cała masa, to wiemy, a jak nie wiemy, to się za chwilę dowiemy, bo o tym też w raporcie piszę tutaj dosyć wyraźnie, zresztą na to też zwracają uwagę eksperci, z którymi przeprowadziłem wywiady, między innymi pan Włodzimierz Kuc z NCBR. Proszę Państwa, co jeszcze jest potrzebne? Oczywiście kapitał ludzki, natomiast tutaj wychodzę z pozytywnego założenia, no że kapitał ludzki mamy, bo jako Polacy jesteśmy narodem inteligentnym i pracowitym, dlatego też o kapitał ludzki akurat tutaj się nie martwię. Proszę Państwa, dlaczego własna droga jest o tyle ciekawa? No bo nie konkurujemy kosztem, nie reagujemy na posunięcia lidera, a mamy szansę go wyprzedzić, mamy szansę to my stać się liderem, a jeżeli oferujemy coś unikalnego, no to możemy to sprzedawać za dużo większą prowizję niż sprzedawalibyśmy w przypadku konkurowania ceną. Zresztą jak ekonomiści lubią się kłócić, bo ekonomiści zawsze się lubią kłócić, bo poza analizami ekonomicznymi nie mają zbyt wiele do roboty, no to się kłócą. No to ekonomiści od konkurencyjności jednak zgadzają się, że długofalowo, jak kraj chce się rozwijać, to musi konkurować jakością. Proszę Państwa, jaki jest potencjał Polski? Skupmy się może na analizie makroekonomicznej. Będzie troszeczkę oczywiście, można się oczywiście posiłkować jakimiś tam raportami typu Global Competitiveness Report czy Doing Business. No, Doing Business już nie za bardzo, bo troszeczkę się skompromitowało. Natomiast no, jest tych raportów innowacyjnych troszkę, można się nimi podeprzeć, można też zajrzeć do raportu mojego, gdzie to troszeczkę szerzej omawiam. Natomiast makroekonomicznie bardzo duży wzrost PKB przez ostatnich kilkanaście, 30 lat, bardzo duży rozwój przetwórstwa przemysłowego, Udział w światowym PKB najpierw dynamicznie wzrastał, potem troszeczkę ten wzrost wyhamował, ustabilizował się na jakimś poziomie 0,7% światowego PKB, no co nie jest złe, ale może być lepsze. Proszę Państwa, baza sektorowa, solidne zakłady chemiczne, solidne zakłady, jeżeli chodzi o produkcję opakowań. Kombinujemy z wodorem, kombinujemy z biogazem, kombinujemy z usługami cyfrowymi, kombinujemy z informatyką, z programowaniem. Tutaj wszędzie mamy dobrą bazę, możemy na tym budować. Jakie są problemy? No, problemami innowacyjności, jak Państwo zobaczycie później, no nie jest, jak to się kiedyś mówiło, że brak pieniędzy, tylko raczej regulacje, brak komercjalizacji. Do tego też za chwilę dojdziemy. Proszę Państwa, natomiast żeby nie było, że staje kolejny człowiek w garniturze i przedstawia Państwu wnioski wyciągnięte z własnej głowy, bo jest jedynym tutaj, bo jest jedyną osobistością, która się zna na innowacjach. Proszę Państwa, ja tutaj się postanowiłem podeprzeć pewną grupą statystyk, mianowicie statystyk przestrzennych. Chodzi o to, że <clears throat> na danym terytorium, w danej branży wzrost postępuje w określonym tempie, natomiast część tego tempa to jest oczywiście wzrost globalny, który następuje tak czy inaczej, bo gospodarka się rozwija. No bo jeżeli, wiecie Państwo, no jeżeli gospodarka w kraju się rozwija 5% rok do roku, a jakaś branża się rozwija 2% rok do roku, no to ciężko powiedzieć, żeby ona była jakaś specjalnie konkurencyjna, no bo się rozwija wolniej niż się wynosi, niż tutaj rozwija się cała gospodarka, tak? Jest jeszcze czynnik sektorowy, to znaczy są branże z większym potencjałem, są branże z mniejszym potencjałem. No znowu, jeżeli branża się rozwija w tempie 10% rok do roku, a u nas się rozwija 2%, no to nie jest dobrze, tylko jest źle. I to jest, proszę Państwa, tak zwana analiza przesunięcia, się Shift Share nazywa. Na bazie Prodcom Eurostatu, 1500 branż, do tego baza Banku Światowego w obszarze przetwórstwa przemysłowego. Badamy po prostu, badam, jak ta Polska sobie radzi na tle innych krajów, przeważnie państw unijnych. Proszę Państwa, przetwórstwo jest za Bankiem Światowym, duży potencjał, efekty lokalne, czyli ta część tego wzrostu, która wynika ze specyfiki Polski jako miejsca, 35%, bardzo dobry wynik, bo to jest europejska czołówka, wyprzedza nas zaledwie kilka państw, bodajże Irlandia, Estonia i tam, o właśnie, Turcja, Mołdawia i tak dalej. Niemcy z ciekawości, taka ciekawostka, delikatnie na minusie. Cała strefa euro też delikatnie na minusie, dlatego tutaj na pewno w sektorze przemysłowym no, widać, że ta konkurencyjność się buduje, jesteśmy coraz mocniejsi. Teraz, proszę Państwa, branże, bo powiedziałem, że będzie analizowanych 1500 branż szczegółowo, gdzie mamy jakiś potencjał. Otóż branże, proszę Państwa, potencjał jest bardzo mieszany.
bo jest sporo tych branż, gdzie mamy silne efekty lokalne, ale to są branże konkurencyjności cenowej, są to branże produkujące dla rolnictwa. Nie mówię, że produkowanie dla rolnictwa jest czymś złym, bo w rolnictwie również można liczyć na innowacje. Natomiast no, chodzi o to, żeby jednak nie skupiać się na tej konkurencyjności kosztowej, bo z konkurencyjnością kosztową jest tak, że jak się pojawi tańsza lokalizacja, no to cały nasz potencjał po prostu no, przestanie być wykorzystywany, bo produkcja się przeniesie gdzie indziej. Natomiast jest kilka ciekawych, uważam, branż, które udało się wyłuskać z tej analizy, gdzie Polska ma całkiem duży, uważam, potencjał. I teraz nienawidzę tego typu slajdów, ale niestety musiałem Państwu taki slajd wrzucić. Szczegółowo oczywiście w raporcie, natomiast branże tutaj, proszę Państwa, widzimy, że jest to między innymi sieci pasywne, że jest to między innymi wodór, że jest to między innymi części do samolotów i pojazdów kosmicznych. Ogólnie no, są to branże, o których byśmy sobie nawet nie pomyśleli, tak? Bo nawet często nie myślimy sobie, że taka branża w ogóle istnieje, że coś takiego no, jak pojazdy kosmiczne w ogóle w Polsce może być robione. No może być robione, się okazuje, nawet tutaj te efekty lokalne mamy całkiem dobre. Też zwróćmy uwagę na przykład na produkcję różnych szkieł hartowanych. To także jest branża wysoce technologiczna, na pewno to będzie w przyszłości światu przydatne. <clears throat> Szczegółowy opis oczywiście tych badań, te co ciekawsze kąski znajdują się w raporcie. Zachęcam serdecznie do lektury, jest na stronie Warsaw Enterprise Institute. Natomiast w tym momencie mamy jeszcze, co możemy jeszcze przeanalizować? Możemy przeanalizować potencjał regionów w Polsce, tak? No bo oczywiście nie w każdym regionie będziemy produkować to samo, bo jest to, no byłoby to troszeczkę absurdalne, tak? Więc, proszę Państwa, z analizy potencjału lokalnego znowu odsyłam do raportu, wychodzi, że no Mazowsze jest oczywiście rolnicze, to wszyscy wiemy, natomiast jest też całkiem solidnie uprzemysłowione, cały przemysł, całe przetwórstwo też sobie tutaj solidnie radzi. Łódź, Wielkopolska, Warmia i Mazury, całkiem silne w usługach, zwłaszcza finansowych. Być może z uwagi na to, że właśnie centra usług wspólnych, które kiedyś no, były w Krakowie, były w Warszawie, przenoszą się do takich miejsc właśnie jak Łódź, no bo Łódź też ma centralną lokalizację, też ma dobrą bazę akademicką, a jest zdecydowanie od Warszawy tańsza. Podkarpackie i pomorskie przetwórstwo przemysłowe. Budownictwo, no tutaj w budownictwie trzeba troszeczkę uważać, bo jednak ceny na rynku mieszkaniowym, zwłaszcza w Warszawie, no idą bardzo ostro do góry. To jest tak naprawdę temat na analizę, czy tam się nie tworzy bańka spekulacyjna, ale to już zostawmy. Też się tutaj rozwija jakoś na Śląsku. Natomiast, proszę Państwa, Mamy przed sobą sporo wyzwań sektorowych, bo niektórych reform nie unikniemy, na przykład nie unikniemy reformy systemu energetycznego, co już zaznaczyłem delikatnie w kontekście raportu o elektromobilności, że no, polski miks będzie musiał zostać zmieniony, bo tego od nas wymaga Unia Europejska. Więc jeżeli będzie musiał zostać zmieniony, no to możemy ten miks tak dostosować, żeby troszeczkę na tym Polska zyskała, żeby troszeczkę na tym Polska zarobiła. Tak samo będziemy musieli postąpić z branżą odpadową, bo dyrektywy unijne wymuszają na nas podniesienie poziomu selektywnej zbiórki, podniesienie poziomu recyklingu, więc coś z tymi odpadami trzeba też będzie zrobić. To się staje nowy surowiec w świetle filozofii Unii Europejskiej. To się staje nowy surowiec, to się staje nowym surowcem, proszę Państwa, a ja zawsze będę bronił teorii, że surowce lepiej mieć niż nie mieć, bo w razie jakiejkolwiek kłótni międzynarodowej produkuje ten, który ma surowce. Nawet jak ma gorszą technologię. A ten, kto ma technologię, a nie ma surowców, no to ma poczucie moralnej wyższości co najwyżej i na tym się kończy. Proszę Państwa, sektory takie, jak już wspomniałem, energetyka, na którą będziemy musieli przeznaczyć kilkaset miliardów w przeciągu najbliższych kilkunastu, dwudziestu kilku lat. To są kolosalne pieniądze. Oczywiście też nie należy oczekiwać, że wszystko wyłoży Unia, że wszystko wyłoży państwo. Część będzie na pewno musiała pochodzić od inwestorów prywatnych, miejmy taką nadzieję. Natomiast technologii, na które warto zwrócić uwagę w energetyce, HTGR, czyli reaktor jądrowy chłodzony gazem, projekt rozwijany w Ministerstwie Rozwoju. Efektów gotowego reaktora można się spodziewać w 2031 roku. Jest to jeden z kluczowych projektów właśnie MR-u. Dalej, zgazowywanie biomasy. Już w tym momencie jest opracowywany taki reaktor KJ. Jest to reaktor no, niewielkiej mocy, natomiast pamiętajmy o tym, że biomasa to jest bardziej takie no, małokalibrowe uzupełnienie miksu, które jednakże jest bardzo wartościowe, a biomasa jest jeszcze o tyle wartościowa, że można z niej produkować wodór. Przypominam, że efekty lokalne w wodorze to jest prawie 170%. I teraz o co chodzi z tą mikroskalą? No bo my sobie czasami, wiecie Państwo, wyobrażamy, że no, eksportować to możemy tylko i wyłącznie na zachód. I eksportować to możemy coś dużego, czyli że na przykład jak jest energetyka, no to my będziemy w takim razie, to konkurować z Francją, bo zbudujemy polską technologię elektrowni atomowych. No ja bym włożył takie marzenia już, odłożył do bajek, natomiast rzeczywiście możemy się skupić na innych kierunkach niż tylko i wyłącznie Zachód. Jest, uważam, bardzo duży potencjał na wschód, bardzo duży potencjał na południe, chociażby do Afryki. Afryka jest w ogóle kompletnie często bardzo po macoszemu traktowana przez Europę. Niesłusznie zresztą.
I tego typu mniejszego kalibru innowacje absolutnie mogą być w tych kierunkach eksportowane. Dalej, kolejna z branż z potencjałem dużym. Proszę Państwa, odpady, którymi, jak wspomniałem, też się będziemy musieli zająć. Mamy termin na 2029 rok i na 2034, żeby bardzo poważnie poprawić polską selektywną zbiórkę, poprawić recykling, co wymaga samych inwestycji infrastrukturalnych na poziomie dwudziestu kilku miliardów. To nie jest moje oszacowanie, proszę Państwa, to jest oszacowanie stanowiące zespołu eksperckiego. Ono stanowi załącznik do oficjalnego dokumentu rządowego, do Krajowego Planu Gospodarki Odpadowej. My te pieniądze musimy wydać, my to musimy zrobić. To nie jest tak, że to nas zostaniemy z tego zwolnieni. <clears throat> Teraz tak, proszę Państwa, co możemy tutaj zrobić? Czyszczenie opakowań. No bo opakowanie, które trafia do recyklingu, no przydałoby się wyczyścić, tak? Więc jeżeli chodzi o produkcję maszyn do tego typu, mamy bardzo silne efekty lokalne, możemy w tym obszarze działać. Teraz tak, RDF-y, czyli Refuse Derived Fuel, czyli coś, co pozostaje po tym procesie selektywnej zbiórki, można wykorzystywać w miksie energetycznym, można to palić w elektrowniach węglowych, można to używać no, na zasadzie pewnego obejścia w miksie, zwłaszcza że korzystanie z RDF-ów pozwala też jakby pośrednio palić węgiel. Proszę Państwa, co jeszcze możemy zrobić? Recykling tworzyw sztucznych ogólnie to jest no coś bardzo korzystnego dla małych i średnich firm, tak? Czyli dla tych, które są kręgosłupem gospodarki zawsze. Bo to głównie właśnie małe i średnie przedsiębiorstwa zajmują się tworzywami sztucznymi. Proszę Państwa, z tego można robić smary, z tego można robić różne oleje właśnie z plastików, z polimerów. A przypominam, mamy bardzo silną bazę w chemii, mamy dobre zakłady chemiczne, mamy też silne efekty lokalne w tym sektorze. Kolejny obszar, którym można się zainteresować, rynki finansowe. Tutaj zgodnie ze strategią rozwoju rynku kapitałowego, właśnie giełdy papierów wartościowych. No widać, że giełda planuje być tym regionalnym potentatem, zwłaszcza w obszarze Trójmorza. Były szerokie plany, były plany na przykład przejęcia giełdy bodajże w Armenii, które troszeczkę nie wypaliły z uwagi na wojnę, no ale jednak widać, że tutaj GPW jest dosyć aktywna, zamierza walczyć o tę pozycję lidera. Co tutaj można zrobić? No, na przykład komputery kwantowe, analitykę opartą o komputery kwantowe. Wiem, że były takie plany, nie wiem, czy te plany się zrealizowały, natomiast na pewno wykorzystanie potencjału polskich informatyków, danie im narzędzia w formie komputerów kwantowych byłoby czymś bardzo, bardzo korzystnym, bo na pewno te komputery będą w przyszłości wykorzystywane, a informatyków, jak Państwo wiecie, mamy świetnych. Teraz nowoczesne platformy transakcyjne, które również, jak zbudujemy coś polskiego, autorskiego, my taką platformę potem możemy wyeksportować, my możemy ją potem sprzedać innej giełdzie, możemy to sprzedawać biurom maklerskim, możemy takie oprogramowanie również za granicę sprzedawać.
Tutaj prezes Dietl na przykład wspominał o cyfrowej złotówce. To też może być jakby pewne prace, nie mówię, nie jestem tutaj ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem, nie zabieram głosu. Natomiast na pewno jeżeli będzie praca nad taką złotówką, to będzie pewne know-how, pewna wiedza, pewne oprogramowanie, które można wykorzystać potem w przyszłości. Wreszcie ostatni, proszę Państwa, sektor, obronność, zdolność drony, elektronika wojskowa, małe wyposażenie dla piechoty, nic dużego nie budujemy, proszę Państwa, lotniskowców, bo lotniskowców nie zbudujemy. Nie budujmy samolotu siódmej generacji, bo piątej i szóstej nie zdążymy, a siódmej też pewnie nie damy radę. A zróbmy coś mniejszego, zróbmy coś porządnego, absolutnie da się to sprzedać. Ciekawostka, na przykład FN Herstal sobie bardzo dobrze radzi, europejski koncern też przecież nawet silnie lobbują na tym, żeby pocisk 5,7 zastąpił 9x19. Eksperci podkreślają, nie ja, mądrzejsi ludzie ode mnie w tym obszarze, konieczne skierowanie części produkcji do sektora cywilnego. Tak robią firmy na całym świecie, tak robią firmy w Ameryce, radzą sobie bardzo dobrze i tak też powinny robić firmy polskie. Teraz, jakie mamy, proszę Państwa, bariery? Finansowanie wystarczające, większa współpraca, lepsza współpraca biznesu z nauką jest konieczna. Zwracam uwagę, że ocena pracy naukowej premiuje publikację, premiuje produkcję papieru, a nie produkcję wynalazków, nie produkcję czegoś wartościowego. Mamy produkcję papieru i na tej podstawie jest oceniana jakość pracy naukowca. Ogólnie jest problem z całym szkolnictwem wyższym, bo nastolatkowie nasi mają świetne wyniki w testach PISA. Niestety tracą kompletnie tę przewagę, bo są w światowej czołówce, tracą kompletnie tę przewagę na studiach. Także na pewno sektor szkolnictwa wyższego do gruntownej reformy. Deregulacja, nastawienie na globalizację, to jest o tyle trudne, że rynek polski jest 40-milionowy, więc trzeba jednak, nie jesteśmy małym krajem, który od początku musi myśleć globalnie. Ale też o globalizacji trzeba myśleć. Rekomendacje, proszę Państwa, to jest ostatni slajd. Rozliczanie pracy naukowej, wyników pracy naukowców z wyników badań, z wynalazków, z tak zwanych majstersztyków, a nie tylko i wyłącznie z tego, ile który dany doktor czy dany habilitowany wytworzy papieru. Magisteria wdrożeniowe, rozszerzenie koncepcji doktoratów wdrożeniowych swoją drogą też na wolną stopę, nie tylko na szkoły doktorskie, bo to jest zamykanie całej nauki w wąskiej klice, niekoniecznie tak się powinno robić. Magisteria wdrożeniowe, rozszerzenie również się powinno przydać. Rozszerzenie kosztów uzyskania przychodu na działalność wspierającą, nie tylko na B plus R. Deregulacja małej produkcji, uproszczenie procedur, zbrojeniówka na sektor cywilny i też podniesienie na pewno kompetencji i wynagrodzeń, uważam, urzędników zajmujących się, ogólnie urzędników, ale też urzędników zajmujących się innowacyjnością, no bo w tym momencie ci najlepsi po prostu do publika nie chcą przyjść. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, przepraszam za ten minimalne przedłużenie. Niezwykle było mi miło Państwu oba raporty zaprezentować. Kłaniam się nisko.
Panie Marku, bardzo dziękujemy. Pan Marek Lachowicz raz jeszcze serdecznie dziękujemy. Niepotrzebnie przeprasza pan za to minutowe opóźnienie, gdyby wszyscy prelegenci byli tak zdyscyplinowani. Dziękujemy serdecznie, a skoro była mowa o żabich skokach, no to jednak warto było chociażby o minutę to wystąpienie przedłużyć. Bardzo panu dziękujemy. W ten oto sposób innowacyjność została przedstawiona również w dość oryginalny sposób. Proszę Państwa, chwila oddechu, bo to już ostatnie wystąpienie na tej naszej scenie liderów. To, drodzy Państwo, oznacza, że faktycznie już wielkimi krokami zbliżamy się do zakończenia Kongresu 590. Już za chwilę, Szanowni Państwo, ostatnie wystąpienie, ostatnia prezentacja, ale zanim to nastąpi, to tradycyjnie raz jeszcze krótka techniczna przerwa. Za chwilę do Państwa wracam.